No dobra, zamknijmy auto. Jak słychać, dźwięk jest przy zamykaniu. Otwieramy. No i witam Was w kolejnym odcinku. Co robimy? No to wiecie. No i widzicie już teraz też. Chodzi oczywiście o fabryczny alarm. Dziś się właśnie zajmiemy montażem alarmu fabrycznego. Jak widzicie, ja już mam wszystko przygotowane. Wiązkę alarmu i tutaj wiązkę tego przycisku w drzwiach. Ale nie martwcie się, wszystko na filmie Wam pokażę albo napiszę Wam po prostu na dole, który pin gdzie podłączyć. No i oczywiście też w opisie filmu będziecie mieli link do schematu elektrycznego, także będziecie mogli sobie pobrać i tam to samo też będziecie mieli na papierze, <laughs> jeśli sobie wydrukujecie taki schemat. Także myślę, że chyba sobie z tym poradzicie. Co będzie potrzebne? No to wiadomo, potrzebna będzie syrena alarmu, potrzebny będzie czujnik, który montujemy w lampce podsufitki. Potrzebny będzie przycisk w drzwiach wyłącznika alarmu. No i wcześniej wspomniana wiązka plus właśnie kostka do syreny i kostka do czujnika, pin do bezpieczników, no i później jeszcze będzie pin potrzebny do podłączenia w module komfortu. Także tyle, jeśli chodzi o części. Numery części wrzucę Wam w opis filmu, żebyście mogli sobie szybciej znaleźć. No to chyba tyle wstępu. No i trzeba zabrać się za robotę. Myślę, że zacznę od drzwi, zamontowania tego przycisku w drzwi. No i wiadomo, że trzeba ściągnąć tapicerkę. To już dobrze wiecie, jak to się robi. Myślę, że z tym nie będzie miał nikt problemu, ale tak na szybko, powiedzmy, jeszcze Wam pokażę tylko orientacyjnie, jak ją wyciągnąć. Także przenosimy się teraz do samochodu, wyciągamy szybko tapicerkę i wracamy i będziemy rzeźbić. Jeśli chodzi o demontaż tapicerki, no to tutaj wyciągamy dekor, który jest tylko na wcisk. Pod dekorem jest jedna śruba, którą wykręcamy. Teraz wyciągamy tutaj dekor od głośnika, pod którym jest druga śruba, trzecia jest tutaj na dole. No i reszta jest na kołkach. Tylko trzeba pamiętać, żeby tutaj w tym miejscu wcisnąć tapicerkę, bo ona jest na takim dodatkowym zabezpieczeniu.
No a reszta jest na tych normalnych, tradycyjnych kołkach, także wyrywamy całą tapicerkę do siebie. Później oczywiście odpinamy wtyczki, linkę od otwierania, no i tyle. I tapicerkę mamy na wierzchu. No ale mówię, to chyba wiecie dobrze jak zrobić, tak tylko w ramach przypomnienia Wam przypominam. No dobra, pierwsze co, to przystępujemy do zamontowania tego przycisku, tak jak wspomniałem. Trzeba wyrzeźbić tutaj dziurę. Tutaj widzę, że nie ma oryginalnego takiego, takiej zapadki, takiego wgniecenia, można powiedzieć, jak było to w A cztery. Tutaj jest równo. No ale tutaj musimy sobie znaleźć miejsce między kołkami. Tutaj chyba w tym miejscu, po prostu żeby w nic nie zahaczyć, bo tu jakieś wzmocnienie jest, także musimy to ominąć. No i w tym miejscu robimy sobie dziurę. No i wycinamy otwór na przycisk i montujemy przycisk, tak? To chyba też nie muszę Wam mówić, jak to zrobić, bo to wiadomo, po prostu dziura. Później tutaj przycisk jest po prostu wciskany. No i tyle. Także zaczynam od wywiercenia chyba jednego otworu. Zobaczę później, jakie to jest grube i ewentualnie nożem, nożem bądź wiertarką będę wiercił. Plastik jest dosyć twardy, ale nawierciłem sobie dwa otwory, a teraz nożem coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, po kawałeczku będę wycinał, aż schowa mi się tutaj przycisk. Zwykłym nożykiem do tapet. Także działam, bo trochę mi to zajmie. No i udało mi się wydziubać przycisk, już jest zamontowany. Także teraz podłączamy wtyczkę i będziemy podłączać tutaj się do kostki drzwi. No i ja już mam przygotowaną kostkę, rozebrałem do podłączenia czterech przewodów, które jak widzicie ja już tutaj mam opisane. Opisałem sobie, żeby po prostu łatwiej i szybciej było mi to wszystko podłączyć. Yy, teraz Wam chyba nie będę tego pokazywał, bo właśnie na dole wyświetliło Wam się, który pin gdzie mamy podłączyć. Także nie ma sensu, żebym Wam to pokazywał pojedynczo. Ja sobie to na spokojnie teraz podłączę. No a Wy widzicie właśnie, jak trzeba to podłączyć. No i tak jak wspomniałem już na początku, też macie na, w opisie filmu macie instrukcję do pobrania, schemat elektryczny. Także myślę, że sobie poradzicie. Dobra, no to ja zabieram się za podłączanie tych czterech kabelków. No i mam już tutaj wszystko polutowane. No i co, teraz pozostało mi jeszcze zaizolować z powrotem tą wtyczkę, złożyć ją oczywiście. Złożyć tutaj wszystko sobie w tapicerce. No i tapicerkę montujemy do auta. No i powiedzmy, że jeden etap mamy już zakończony. Myślę, że teraz możemy się zająć rozprowadzeniem wiązki po aucie. Szczerze mówiąc, ja już to zrobiłem przy montażu podświetlanych progów, ale podpowiem Wam tylko mniej więcej, jak to najszybciej wykonać. Otóż ja to zrobiłem tak, że no wiadomo, przewód puściłem tutaj w tym progu, Od początku, z przodu auta do tyłu tutaj, z prawej strony i do modułu komfortu. Tam na razie te przewody mam wypuszczone, zostawione i tutaj mam pod schowkiem całą wiązkę przygotowaną, także po prostu jest ona tylko przepuszczona w progu. I teraz myślę, że zajmę się demontażem schowka, żeby przejść przewodem jednym do góry tutaj do tej lampki, do bezpieczników i również też jednym musimy wyjść tak jakby w komorę silnika, żeby podłączyć syrenę. Oczywiście wszystkie podłączenia, piny, numery i tak dalej będziecie mieli, tak jak wspomniałem na samym początku, w schemacie, którym Wam zostawię pod filmem. No i też teraz tutaj na ekranie wszystkie podłączenia, które będę robił, powiedzmy na bieżąco, będę Wam też pisał, żeby było łatwiej. Także no myślę teraz zacznę od demontażu schowka. Schowek jest tylko na kilku śrubach od dołu, na dwóch bodajże, a może i trzech. I tutaj też w środku mamy też kilka śrubek. Nawet jeszcze nie wiem dokładnie, bo nigdy nie wyciągałem tego schowka. I prawdopodobnie też tutaj pod zaślepką mamy jeszcze jedną. Ale to zaraz się okaże. Myślę, że tutaj z tym nie będzie problemu, bo podobnie jak w A cztery, po kolei wszystkie śrubki odkręcamy i wywalamy schowek na zewnątrz. Tutaj żadnej śruby nie ma. Jest tylko właśnie ta zaślepka, która też nam tak jakby trzyma schowek. Także wystarczy tylko to wyciągnąć i tutaj nic nie musimy z boku odkręcać. No wiadomo, rozpiąć wtyczkę i schowek możemy sobie tutaj na razie wywalić i będziemy działać dalej. Tutaj ten plastik musimy sobie nieco otworzyć, wyciągnąć też ten plastik i od razu będziemy wykręcać osłonę słupka. Tutaj pod tą pokrywką, można powiedzieć, airbag jest jedna śruba, którą trzeba wykręcić, reszta jest na wcisk, także to wszystko możemy sobie tu rozebrać, żeby naszą wiązką, którą tutaj już mam właśnie wypuszczoną, iść do góry, do bezpieczników. No i później jeszcze przejdziemy właśnie do komory silnika, ale po kolei. Myślę, że najpierw właśnie schowamy się tutaj i dojdziemy do bezpieczników. Tutaj troszkę Was w błąd wprowadziłem, bo tutaj nie ma śrubki. Jest tylko taka rozpórka, można by powiedzieć, ale reszta jest na zatrzaskach, także wyciągamy sobie tutaj tą osłonę słupka A. No i przeciągamy kabel przy pomocy no najszybciej drutu tutaj do lampki podsufickiej, którą już też odkręciłem. Dla przypomnienia ściągamy najpierw ten plastik i tutaj jest później jedna śruba. No i przy okazji możemy też sobie już od razu zamontować nasz czujnik tutaj mniej więcej w to miejsce.
do którego za chwilę przeciągniemy właśnie przewody z wtyczką. Tak mniej więcej wygląda to zamontowane. I tutaj jeszcze widzicie, jest otwór na czujnik, który też trzeba włożyć tutaj w ten otwór i zabezpieczyć. No i podpinam wcześniej przygotowaną wiązkę z wtyczką. No i mogę wszystko już tutaj sobie zmontować. Tutaj już prawą stronę zmontowałem. No i myślę, że teraz będzie czas, żeby się zabrać za przejście kablem do syreny, czyli tam gdzieś do komory silnika. Nie wiem jeszcze którędy, ale zaraz zobaczymy. No i przeszedłem tutaj, jak widzicie, u góry kablami. Tutaj sobie w to miejsce. No i teraz szukam gdzieś miejsca na syrenę. W sumie to jest obojętne gdzie, bo szczerze mówiąc to nie wiem, gdzie ona oryginalnie przychodzi, w które miejsce. Ale nie wiem, tutaj może widzę jakiś, jakiś gwint wystaje nieużywany, także myślę, że może tutaj podegnę troszkę i tutaj ją zamontuję. O, w ten sposób. I myślę, że będzie ok. Także tutaj sposób montażu dowolny. No i oczywiście po montażu podłączamy naszą wtyczkę do syreny i tutaj już też będziemy mieli gotowe. No i z naszym przewodem, którym będziemy wpinać się do bezpieczników do listwy czarnej, bo tu jest stały plus. Także tutaj też możemy sobie wypiąć tą całą listwę, wpiąć nasz pin i włożyć bezpiecznik i to już też będzie podłączone. Zostanie nam tylko z tyłu moduł komfortu. No oczywiście tutaj po podłączeniu schowek też już może wrócić na swoje miejsce. Także ja odpinam sobie tą listwę, żeby tutaj się podłączyć z tym pinem. Tutaj akurat miałem drugie wolne miejsce, trzecie właściwie. Także wpiąłem tutaj sobie w miejsce numer trzy. No i składam wszystko, zakładam schowek. No i to już chyba będzie ostatni etap naszej zabawy, czyli podłączenie się do modułu komfortu. Jak widzicie, ja sobie już tutaj odchyliłem boczek, nie ściągałem go całkowicie, tylko go odchyliłem. I tutaj interesuje nas czarna kostka T trzydzieści dwa i. I tą kostkę rozbieramy i podpinamy się pod nią dwoma przewodami, które sobie przeciągnęliśmy. Oczywiście teraz na ekranie wyświetla Wam się, jak to mamy podpiąć dokładnie, w które miejsca. Oczywiście też będziecie mieli schemat w opisie filmu. No a co, no ja teraz zabieram się za rozebranie tej kostki, podpięcie tych dwóch przewodów. Później wszystko składam. Wkładam jeszcze bezpiecznik, bo bezpiecznika nie wkładałem z przodu. No i co? I zostanie nam najprzyjemniejsze, najłatwiejsze, czyli kodowanie. Także zabieram się tutaj za robotę, kończę to wszystko i będziemy kodować. No i dobra, mamy wszystko już ogarnięte, bezpiecznik już zamontowałem. No i teraz odpalam program V C D S. No i będziemy kodować. Kodowanie zajmie też dosłownie minutę.
No i dobra, klikamy wybór. No jeszcze jakbym zapłon włączył, to byłoby lepiej. czterdzieści sześć moduł komfortu, kodowanie, pomocnik kodowania i tutaj byte pierwszy i zaznaczymy bit pierwszy, bit drugi, trzeci, czwarty. Zamykamy pomocnika, klikamy wykonaj. Kodowanie mamy przyjęte. Teraz adaptacja i tutaj kanał sześćdziesiąty trzeci i tu powinniśmy mieć jeszcze możliwość aktywacji yy, dwukrotny dźwięk syreny. Także plus cztery, jak widzicie, czyli sto sześćdziesiąt osiem plus cztery to jest sto siedemdziesiąt dwa. Testuj, zapisz, tak, gotowe, powrót. No i tyle. Sprawdzimy teraz, czy coś nam tu w ogóle działa. No dobra, zamknijmy auto. Jak słychać, dźwięk jest przy zamykaniu. Otwieramy. Również działa. No teraz jeszcze dobrze by było sprawdzić, czy w środku działa alarm. Nie wiem, czy mi się to uda zrobić, ale spróbuję otworzyć szybę, zamknąć, poczekać chwilę i włożyć rękę do środka. Nie wiem, jak długo ten alarm się uzbraja, ale spróbujmy. No i działa. No jak widać i słychać, wszystko nam się udało zrobić poprawnie. Alarm działa, także też jestem zadowolony. No i co? No i chyba to by było wszystko, co chciałem Wam pokazać w tym filmie. No, mam nadzieję, że sobie poradzicie. Po raz kolejny jeszcze przypomnę, że będziecie mieli schemat w opisie filmu. Jeśli ktoś będzie chciał, to będzie mógł sobie pobrać. No ale myślę, że to nie jest aż takie trudne. No, widzieliście zresztą sami, jak to zrobić, także myślę, że z samego filmu sobie dacie radę. No a ja chyba tym miłym akcentem będę już ten film kończył. Oczywiście podziękuję Wam jak zawsze za obejrzenie do końca. No i też zaproszę Was na mój kanał, gdzie macie dużo więcej tego typu poradników. Jeśli Wam się podobają filmy, zostawiajcie łapki w górę. No i oczywiście też subskrybujcie kanał. Zapraszam też Was na grupę na Facebook A sześć C siedem. Link macie w opisie filmu. Na mój Instagram również link w opisie.
No a my widzimy się już w jakimś kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!